Witajcie. Jesteśmy już tutaj po remoncie. Pokażę Wam szybciutko, co tutaj zrobiłem. Pamiętacie te schody na pewno. Zostały one odnowione. Deska została postarzana. Jest to efekt starej deski. Barierkę tutaj wycięliśmy. Ta klatka zyskała takiej dużej przestrzeni. Wszystko jest tutaj otwarte. Pamiętacie pewnie, jak, jak tutaj była błazeria. Zostało to też zerwane. Ściany zostały wyszpachlowane, wybiałkowane, czy tam pomalowane, jak to woli. Na sufitach też była błazeria, też to było zdemontowane. I tak prezentuje się tutaj ta klatka schodowa. Może przejdźmy do góry. Oczywiście jeszcze tutaj będzie takie pucowanie, odkurzanie. Tutaj łazienka. Też jest wszystko usunięte, bo starałem się doprowadzić to wszystko do stanu deweloperskiego. Pamiętacie tutaj tą podłogę w tym pokoju? Jednak zdecydowaliśmy się tutaj zerwać to, położyć nowe deski, poolejować i tym samym ten pokój zyskał świeżości. Podłogi wszędzie były cyklinowane, olejowane. Zostały położone nowe listwy przypodłogowe. Oczywiście w każdym pomieszczeniu ściany były wyszpachlowane, pomalowane na biało. A teraz pokażę jeszcze Wam na dole kuchnię. A tutaj na klatce schodowej, przypomniało mi się, był też sufit z błazerii. Założyliśmy tutaj płytę karton gips. Szpachlowanie, malowanie. Pomyślę jeszcze tutaj nad barierką, ale to już bardziej taka dekoracyjna sprawa. Na parterze podłogi też były wycyklinowane. A w tym narożniku, ten narożnik osuszałem. Muszę też wrzucić Wam film, pokazać, jak to robiłem. Bo to jest dość poważna sprawa, ale to, to na filmiku. Postaram się Wam to też wrzucić.
Pamiętacie tą małą kuchnię? Z tej małej kuchni zostało wszystko usunięte. Została wylana podłoga samopoziomująca. I tutaj otworzyliśmy ściankę, wyburzyliśmy ściankę, aby otworzyć całkowicie. I tutaj zaaranżujemy sobie może jadalnię lub powiększymy kuchnię. Jeszcze nie wiem. Na razie wygląda to tak. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Jeśli macie jakieś pytania, proszę piszcie w komentarzach. Jeśli uważacie, że zasługuje na subskrypcję, zasubskrybujcie. Jeśli chcecie oglądać więcej moich realizacji, to wciśnijcie tam ten dzwoneczek. A jak Was palec boli, to nie róbcie tego. Ach, i zrobię jeszcze osobny film na temat, ile zainwestowałem w ten remont i ile zyskałem remontując go. I jak zwiększyłem wartość tej nieruchomości. Jeśli Was to interesuje, napiszcie też w komentarzach. To zrobię Wam szczegółowe, szczegółową rozpiskę. No to tyle. Trzymajcie się, do następnego. Hej.